Nauczycielu, jesteś mi naprawdę bliski. Nauczycielu, jesteś dla mnie tak jak brat. Dałeś mi wzór, dajesz to twój, dałeś uwagę, wzrok chłodny twój. Szóstek nie dajesz, szóstki biorę sobie sam. Kiedy robisz znowu kartkóweczkę mi i w dzienniku stawiasz mi pałeczki trzy, nie mam wyjścia, muszę je poprawić znów. Patrzysz na mnie, jakbyś chciał mnie zabić teraz tu. Kiedy robisz znowu kartkóweczkę mi i w dzienniku stawiasz mi pałeczki trzy, nie mam wyjścia, muszę je poprawić znów. Patrzysz na mnie, jakbyś chciał mnie zabić teraz tu. Nauczycielu, przyprowadziłeś mnie z ulicy. Nauczycielu, pomagałeś mi jak brat. Dałeś pochwałę i serce całe, dałeś mi wiarę, sam nie miałeś, szóstek nie dałeś, szóstki wziąłem sobie sam. Naważone piwo piję aż do dna, próżno czekam dzwonka, lekcja jeszcze trwa. Mogę spać spokojnie, uczeń prawa ma. Mogę spać spokojnie, uczeń swoje prawa ma. Naważone piwo piję aż do dna, próżno czekam dzwonka, lekcja jeszcze trwa. Mogę spać spokojnie, uczeń prawa ma. Mogę spać spokojnie, uczeń swoje prawa ma.
Zapraszam na prezentację multimedialną kierowaną przez panią dyrektor Ewę Popławską.
Szanowni Państwo, tak jak mówiliśmy, dzisiejszy dzień poświęcony jest również podsumowaniu projektu. Za chwilę zobaczycie Państwo na ekranie prezentację właśnie dotyczącą projektu, który, do którego przystąpiliśmy w maju dwa tysiące ósmego roku. Projekt nosił nazwę Nie wolno godzić się na pełzanie, skoro gdy czujemy, że możemy wzbić się wysoko. Proszę Państwa, poszczególne zadania będziecie Państwo mieli prezentowane na ekranie, a ja postaram się podać troszkę liczb i trochę ogólnych wiadomości o projekcie. Projekt został stworzony z myślą o wyrównywaniu szans edukacyjnych, ale również z myślą o tym, aby rozwijać zainteresowania uczniów. W projekcie wzięło przez te półtorej roku czterystu siedemdziesięciu dziewięciu uczniów naszej szkoły. Zajęcia prowadzone były przez trzydziestu nauczycieli. Łącznie wydaliśmy trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące sześćset dwanaście złotych i trzydzieści dwa grosze. dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć godzin z uczniami. Tyle godzin zostało przeprowadzonych. Naj... Zajęciem takim, znaczy najbardziej rozszerzonym zadaniem było zajęcie, za, zadanie Poznajemy nasz region. Tutaj w tym właśnie zadaniu poznawaliśmy przede wszystkim tereny Łobza. W różnym, na różnych wycieczkach, na różnych spotkaniach pisaliście pracę pod kierunkiem waszych nauczycieli. Często wyjeżdżaliście do okolicznych miejscowości, pomagano, pomagali wam w tym i nie tylko wasi nauczyciele, ale również zaprzyjaźnione osoby. Dzięki projektowi, tak jak mówiliśmy, mamy wspaniałą pracownię biologiczną z pięknymi akwariami. Tu działa koło akwarystyczne, dwa ogromne, piękne akwaria. Możemy podziwiać dzisiaj i myślę, że będziemy to robić. Na, jeżeli chodzi o zadanie kolejne, y, zadanie prowadzone przez pana Huberta Karpińskiego, poznawaliście, poznawaliście, moi drodzy, okoliczne lasy. Razem chodząc na wycieczkę poznawaliście faunę, florę naszych lasów, badaliście glebę z paniami wcześniej, badaliście również naszą regę zanieczyszczenia rzeki Regi. To wszystko miało Wam przybliżyć nasz region. Matematyka no, jest piętą achillesową niewątpliwie wielu uczniów naszych gimnazjum i tutaj e, dzięki temu zadaniu mieliście się zaprzyjaźnić z matematyką i myślę, że panie włożyły wiele trudu w to, żeby Wam tą matematykę przybliżyć. Byliście na spotkaniu, w, znaczy była u nas pani z banku, byliście na spotkaniu w urzędzie skarbowym. To wszystko miało spowodować, że łatwiej Wam będzie matematykę pojąć. I języki. Znajomość języków przepustką do przeszłości nie, do przyszłości nie jest to puste hasło. Moi drodzy, to faktycznie przepustka do przyszłości. Zajęcia odbywały się w szkole i w świetlicach wiejskich. W Boninie, w, przepraszam, nie w Boninie, w Bełcznej, w Wysiedlu, w Zajezierzu, w Zagórzycach i w Dalnie. Tutaj dziękujemy i sołtysom, i paniom, które pracowały w świetlicy, za udostępnienie nam tych świetlic, panu dyrektorowi Domu Kultury za to, że nam pozwolił tam odbywać zajęcia. Myślę, że dzieci naprawdę ogromnie, ogromnie.